Siema, w tym odcinku zagramy sobie w Bedwarsy na CraftCube. Więc po prostu już wchodzimy w tryb solo. Czekamy, aż tutaj nam załaduje giereczkę. O, szybko. No i tym celem, waszym celem jest wygrać. Ale to nie wiem, jak to pójdzie. Dawno nie grałem w Bedwarsy, więc no zobaczymy. Więc tu kupimy wełnę po prostu. I lecimy od razu chyba. Nie, albo nie, czerwony już na mnie się buduje, jak widzę. Ale to na chillku raczej odeprzemy ten pierwszy atak. Mam taką nadzieję. Okej. Okay. Jest tak dawno zapomniałem, że to 1.8 na początku. I rozwali mi łóżko, ale dobra, tam sobie tak radę go zabić. Dobra, więc lecimy. Dobra, zabijamy. Kupujemy tutaj to jakieś budulce, żeby to przeżyć. Dobrze. I tu następny jakiś konfident się nadział. Dobra, zrzuciliśmy go. Lecimy na jego beda. Więc bardzo dobrze. Dobra, może się to udać, ok. Teraz musimy go po prostu zabić. Oj, to będzie trudne. No ale dobra, zabiliśmy, więc dobrze. Oj, i on tu przyszedł. Z nim będzie trochę trudniej na tym lowu, nie już. Ajajaj, dobra, to gram jeszcze jedną gierkę szybką. Czy tam dwie, nie wiem, nie wiem, jak to pójdzie, bo chciałem nagrać jedną grę, ale tak trochę szybko zostałem wyeliminowany. Więc kurczę, zobaczymy, jak to nam pójdzie. <clears throat> Dobrze jest, więc już jesteśmy w grze znowu. I już się szykujemy tu do ataku na kogoś, zbieramy wełnę. Oj, i jedno żelazo za mało. Dobra. Ja już zapomniałem totalnie, jak się gra w Bedwarsy, więc trochę beka ze mnie. Ale tam jest niebieski, więc spróbujemy go pokonać. Dobra, Speed Bridge'a jeszcze umiem na szczęście. To może mi... Oj. No to faktycznie <laughs> nieźle umiem tego Speed Bridge'a. Dobra, więc tu kupujemy. Po prostu robimy TNT Jumpa. Nie wiem, czy doskoczę, ale fajnie by było, pierwszy killek by poleciał. Znaczy nie pierwszy, bo w poprzedniej grze już zabiliśmy kogoś. Dobra. Uj, prawie przez to drzewo spadłem, ale okej. Ma po bedzie. I on się bije jeszcze tam, więc lecimy od razu.
Dobra? Nie, nie, <laughs> co ja? No. Kurde blade. <clears throat> Trochę nie wyszło. I sorry, jak mam jakiś sypnięty głos, bo jestem przeziębiony aktualnie, jak to nagrywam. Dobra, kupimy to sobie. I nie wiem, co możemy zrobić, tak szczerze. Okej, widziałem tam różowego, który próbuje się ukryć, ale przed nami się nic nie ukryje. Więc po prostu robimy TNT jumpa. Lecimy. Na początku cyjanowego zabijamy. Właśnie to było w planach. Ale dobra, leży. Kurde. Ale mamy loa totalnego. Znaczy to jest taktyczny low. Więc na chillku. Dobra. Dał mi zjeść, dał mi zjeść. Co za pacan. Nie, nie zrobisz mi tu takiego trapa łatwego. Nie ze mną te numery. Nie. Zabiłem go! Jest! Nie wiem, co się stało, zrobiliśmy, bo w tym samym momencie lub ja go zrzuciłem, lub nie wiem, co się stało. Ale jest. Ale jackpot. Zbieramy jeszcze tutaj na Fireballa. Albo nie, on ma beda jeszcze. On ma... Brawo cyjanowy, że mu beda nie rozwaliłeś. Brawo dla ciebie. Brawo, że ma. Ja byłem pewien, że on beda nie ma. Że już odpadnie, a to jeszcze ma beda. On patrzy na mnie chyba. Ale my tu go nie oszczędzimy. O, okej. To było zamierzone, tak. To nie był żaden fart, to było wszystko zamierzone. Zrzucamy go stamtąd. Nie zrzuciliśmy go. A jakiś chłop go zrzucił. Dobra, był awkiem, ale to się nie liczy. Dobra. Idziemy mu na genę. Zabijamy go. I szafowa. Oj, może on nas zabija, bo to jest jakiś nawet okej gracz. Ale nie, no przecież ja żartowałem, przecież taki bambik mnie nie zabi. Tylko tu jeszcze został biały. Ej, my mamy szansę to jakąś wygrać. Ja się nie spodziewałem, że wygramy, ale jak się uda, to będzie bardzo miło. Jak tu doskoczy... Nie! Dobra, ale safe, ale safe, ale safe. Teraz tylko go zabić. Dobra, sam się zrzucił. Nie, on jeszcze żyje. Gdzie on jest? Spadł. Spadł? Co się z nim stało, widzowie? Ej, bo ja nie wiem, serio. Gdzie on jest? On tu jest gdzieś skampiony? To jest biała wełna. I kurde, nie widzę, gdzie on mógł się zabudować.
Nie no. Gdzie on może być? I on musi gdzieś tu być, bo po prostu TNT dajemy. I okazuje się, że nie ma go tu, co? Bo my mamy po bedzie. On tam jest. Dobra, skaczemy, skaczemy, skaczemy tutaj i szybko będziemy obronić beda. Kurde, on będzie miał lepsze itemy, to mogło być w sumie głupie, patrząc tak pod wpływem czasu. No okej, jem refa od razu. I on tu idzie? Idzie tu, idzie tu. On się tego nie spodziewa, że ja tu jestem już. Proszę, spadnie, spadł, spadł, jest! Wygrana. Łatwo. A się podniesiemy trochę, ale wygraliśmy tą gierkę. Fajnie. To mi się dobrze gra, to może jeszcze jedną gierkę zagramy. Bo jak wygraliśmy, to nie psujemy sobie pasy i gramy następną grę. Choć wiem, że to tak nie do końca działa. Ale wchodzimy szybko w solo. Dobra. I czekam, jak nam się tutaj giereczka załaduje, bo będzie bardzo fajnie. Jaki kolor możemy wziąć? Nie pamiętam, kim byliśmy.
Nie wiem, choć się domyślam.
Żółtymi byliśmy, okej. Chyba żółtymi. Nie wiem. <laughs> Taka, oj, tutaj mi Minecraftem wala, ale dobra. Jest gites już. Jest gites majonez, jak ja to mówię. No i po prostu 20 sekund i mamy następną grę, którą mam nadzieję, że wygrywamy. Ogólnie piszcie, z czego chcecie odcinki, bo staram się nagrywać odcinki z Minecrafta, bo daje mi to większą frajdę i tak pomyślałem, że o Bedwarsach, bo to już trochę wymarło na naszym polskim YouTubie, bo kiedyś było bardziej znane, na pewno, tego co ja pamiętam. Więc może taki powrót, jakby się odrodziło tutaj Bedwarsy, fajnie by było. Znaczy nadal jest znany, tylko już youtuberzy z tego nie nagrywają, więc nie jest to samo co kiedyś. Znaczy ja na przykład nagrywam, czy mnie można jakimś youtuberem nazwać, no. Pracuję w internecie, znaczy no działam w internecie bardziej. Trochę nam zabrakło wełny, aby miałby po becie, myślę. Więc zbierzmy tu po prostu. Okej, mamy dużo. Na TNT nie stać. Kamienny miecz. Po prostu lecimy do niego. Patrzcie, patrzcie. Na dach nam skoczył. Kurde. Kurczaczki, kurczaczki pieczone. Ale strefa, ale strefa, udało się, dobrze.
Dobrze nam idzie, tak szczerze. Tam jest jakiś chłop. Podwójny atak, podwójny atak. On się tego nie spodziewa. Zrzucał teraz tego zielonego. Ale praca, ale praca. Teamwork. Teamwork totalny. To nie było teamowanie, to było działanie, wiecie. Liczę, że go zabiję teraz. Pół serca. Pół serca, bo jedno HP to pół serca. A on miał 108 level, to jest 108 level. O, dobra, tam coś umiem jeszcze w te Bedwarsy. Ale muszę teraz lecieć tu. A. Czemu on się wywalił? Dobra, nie wiem. To nam został cyjanowy. On nie ma beda. Nie ma. Okej, no to on musi przyjść do nas bardziej. Albo my go widzimy, to dobra, on idzie do białych. Dobra, po prostu go gonimy, bo to. Nie, nie. Co to ma znaczyć? No, kurczę. Trochę nie pykło, no. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś spoców. No, czemu ja kup... Okej, fajnie. Czemu ja to kupiłem? Nie wiem. Okej, poczekajcie, bo muszę tutaj. Okej, muszę tutaj. Żeby nie było mnie jakiejś sekundy, ale chciałem to zasygnalizować. Okej, okej, on do mnie idzie, on do mnie idzie. Ale mam lagi teraz. Ej, coś jest, sorry widzowie, ale nie wiem, czemu mi zaczęło tak lagować totalnie. Spada, spadasz, chłopie. Okej, okej, okej. Gdzie on jest? Nade mną chyba. Chyba jakąś potkę wypił. Był na środku. A go nie widzę na przykład. Więc pewnie też go nie widzicie. No bo jak ja go nie widzę, to myślę, że jestem ślepy, ale. On jest tam, aha. No to nieźle. No nie no. On TNT będzie zrzucał, on TNT. Robimy tu takiego ale. Znaczy obron, dobra, po będzie mamy. A może niekoniecznie. O, czy trafiło, trafiło w beda, trafiło w beda. On ma trochę lepsze itemy, ale spróbuję go zrzucić. Daj. GG. Więc no, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Będą odcinki z Bedwarsów, bo mi się jeszcze fajnie gra w ten tryb. No i po prostu zachęcam Ciebie do subskrypcji, bo będzie mi bardzo miło. No i do następnego filmu.